Ministerstwo czeka na efekty zamówionego projektu, który jest realizowany przez Instytut Transportu Samochodowego z Politechniką Warszawską, a który dotyczy stworzenia bazy infrastruktury drogowej w Polsce, scenariuszy do testowania systemów automatyzujących jazdę. Chodzi o to, żeby w warunkach wirtualnych oprogramowanie, które potem ma prowadzić pojazd autonomiczny, nauczyło się polskich dróg.
Projekt DARTS to jest polska inicjatywa do tego, żeby ułatwić testowanie pojazdów autonomicznych właśnie dla rynku polskiego. Jest związana ze stworzeniem bazy scenariuszy testowych właśnie nakręconych w Polsce w newralgicznych miejscach, w takich najważniejszych ze względu na infrastrukturę, która jest charakterystyczna dla Polski, tak żeby producenci czy deweloperzy mogli testować właśnie dla obrazów zebranych w Polsce, dla danych zebranych w Polsce swoje technologie, czy one będą mogły zostać wdrożone czy wykorzystywane na polskich drogach. Projekt jest obecnie w fazie rozwoju stanowiska, które pozwoli zebrać te dane i udostępnić je później na platformie w formie bazy open source.
Baza powinna być gotowa pod koniec 2025 roku. Potem będzie promowana i udostępniana na zasadzie non-profit dla wszystkich zainteresowanych i powinno to zaowocować zwiększeniem bezpieczeństwa testów pojazdów autonomicznych, bo system testowania polega na tym, że najpierw testuje się rozwiązania wirtualnie na poligonach testowych i dopiero potem wyjeżdża na drogi.
To nie będzie tak naprawdę koniec tej inicjatywy, będzie ona kontynuowana przez kolejne lata, rozwijając zarówno i część scenariuszy nagrywanych na drogach i promując tą bazę na zewnątrz, tak żeby jak największa liczba deweloperów i producentów z niej korzystała.